Techno Podcast.
Biały miś dla dziewczyny, którą kocham i kochać będę wciąż.
Halo? Co tu się dzieje?
No ja jutro jadę na giełdę do Broniszów i będę sprzedawał NFT.
Ale to nie tak.
No ja czytałem dzisiaj...
Halo, to nie tak.
A jak?
Techno Podcast.
Słuchajcie, temat misiów no zaskoczył mnie któregoś poranka. To było chyba 4 dni temu. Się obudziłem tak jak zwykle, 5:30 rano, żeby pójść pobiegać, żeby wypić kawę, żeby zastanowić się nad życiem. Pierwsze, co zobaczyłem na Facebooku, to Magda Gessler w postaci misia. Następnie mignął mi Malik Montana w postaci misia. Następnie Krzysiu Gonciarz. Też taki jakiś dziwnie podobny do misia.
Jako miś.
Zaśpiewałem Białego Misia, bo myślałem, że jest moda na misia, ale okazuje się, że te misie to są Funny Bears i te Funny Bears, Oli, dlaczego ja mówię o pieniądzach, zarobiły już podobno w polskiej edycji sesji około 20 milionów złotych.
What?
No właśnie, dlatego ja jutro jadę do Bronisz na giełdę, żeby sprzedać to, co zeskrinowałeś, bo ja zamieniam to na NFT. Kupuję skrzynkę NFT. Mam taką skrzyneczkę po pomidorach.
No.
I ja z tym jadę i normalnie, wiesz, robię sobie profilóweczkę, robię, wiesz, na Discordzie zakładam profil i to spokojnie sprzedaję za bitcoin.
Technologia NFT jest bardzo bliźniacza do kryptowalut, do wirtualnych pieniędzy, wirtualnej wartości, więc pamiętasz jeszcze kilka lat temu wszyscy się śmiali z bitcoina. Jak to? Wirtualna waluta? Co to jest warte? Chyba nic. Nie wchodzę w to.
Grosze wtedy to było warte, a teraz miliardy, miliardy.
No właśnie. No właśnie, więc nie ma co się, słuchajcie, śmiać z misiaczkowych NFT, może nawet kupować, nie wiem, my tu nie zachęcamy, to nie jest żadne forum inwestycyjne, ale <laughs> no, trzeba to przemyśleć, ja sam jeszcze mocniej zgłębię temat, bo jest dosyć ciekawy, wiesz, tworzysz taką serię 8888 misiów, tyle dokładnie ich powstało i sprzedajesz, część podarowujesz influencerom, część podcasterom. Właśnie, czy jakiś podcaster dostał?
Szukasz kursów online? Chcesz się rozwijać? Świetnie trafiłeś. iaro.edu.pl. Subskrybuj kanał Techno Podcast i bądź na bieżąco.